Jakiej marki jest karta? Nie ma takiej informacji. Nvidia GeForce RTX 3060. O zasilaczu zero informacji. Co jest grane? No tak średnio mi się to podoba. Tak bardzo średnio mi się podoba. Bo liczyłem na to po tym opisie z tą dożywotnią gwarancją, to znaczy, przepraszam, nie wybiegajmy tak daleko, z opieką techniczną, że jednak zmieni się te podzespoły, że jakiś poziom prezentacji i opisu ten zestaw komputerowy będzie trzymał, ale tak nie jest. Słuchajcie, zostały nam chyba dwa zestawy komputerowe. Ok, mamy dosyć ciekawą jednostkę za 2800 zł z GTX-em 1660 Super i czym? I z i7 2600. Ale czytamy opis. Złożyliśmy go tylko i wyłącznie z części renomowanych firm. W naszych komputerach nie znajdziesz tanich chińskich zamienników. Aha, to jest to samo, co wtedy czytałem. Prawdopodobnie ta sama firma, więc nie będę się specjalnie powtarzał. Mamy również wymienione komponenty. To chociaż doceniam, że wiemy, co kupujemy. Prawdopodobnie Ventusa 1660 Super, jest również zasilacz najprawdopodobniej Elementum E2. No i w coś tam pogramy sobie, no bo faktycznie takie połączenie pozwala myśleć o graniu w League of Legends czy w PUBG. Okay. Tego chyba już omawiałem, gdzieś indziej kliknąłem. I co my tu mamy? Aha, chyba tego chciałem jeszcze omówić. Czekajcie chwilę. Nie, tego. Tego. Ten komputer chciałem omówić. Słuchajcie, dobra. Mamy teoretycznie najciekawszy zestaw komputerowy. Nawet widzimy jego realne zdjęcie po złożeniu, więc przedstawia się całkiem korzystnie. Komputer gamingowy z RTX 2060 za, uwaga, 3100 zł bez 2 zł i 56 groszy. Zjeżdżamy na dół. Gratulujemy, właśnie wszedłeś w jedną z najbardziej opłacalnych ofert komputera gamingowego do gier na całym Allegro. Prezentowany komputer posiada najlepszy stosunek cena-jakość. Komputer jest idealnym wyborem do gier, pracy graficznej, biura lub użytku domowego. W cenie otrzymujesz znowu dożywotnie wsparcie techniczne. No poszalejmy. Naprawdę oni mają jakiś call center założyli i odbierają telefony teraz od klientów i będą odbierać za kolejnych 10 lat? No nie chcę mi się w to wierzyć. Jeżeli tak będzie, winszuję. Po raz kolejny w tym odcinku. Dlaczego warto kupić komputer u nas? Komputer złożony jedynie z nowych podzespołów. Użyte podzespoły są wiodących producentów. W naszym komputerze nie znajdziesz zasilacza Każdy w komputerze zakupie jest gotowy do pracy, zainstalowane są wszystkie sterowniki oraz pakiet biurowy. Uwaga! Nie sprzedajemy komputerów z procesorami drugiej, trzeciej, czwartej generacji sprzed 13-11 lat.
On nie wyszedł! Nie wyszedł! Co za typy!
To jest ta wojenka Allegro, jeżeli Tutaj jest żarcie, widać to.
Nie wyszedł! Co za...